Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Minecraft na modnych paputkach. Oła. Coś chyba tutaj... O kurde. Przegapiliśmy. Tu pójdziemy, bo tutaj nic nie ma. Chodzi mi w sensie, że przegapiliśmy jakieś te, wiecie... Poziomy tego dungeona. Umrę. Czemu wy jesteście takie mocne? Tułacz. No nie, potłucze mnie normalnie. Idziemy tam. Tu mamy stara śmierć. Ostatnia śmierć. Jakoś damy radę. One znikły, nie wiem dlaczego. No ale dobra, nie idziemy. Dostałam jakiś task za nogawicę. Okej. Okay. Bo tu jest lawa. Chciałam tak przypomnieć. Czemu nie ma nic, jakichś paputków, które działają na baśki? Aha, tu nie ma nic. Dobra, więc idę tędy. Teoretycznie. O matko. Dobra, idę tu. Wpieprzam wszystko do plecaka. Ja jestem po prostu i tak przerażona tym wszystkim, że ja zapominam, że ja mam mówić, nie? Ja tu powinnam mieć chyba jakieś buty na odporność ogniową. O, tam jest przejście naokoło. To może tam będą schody. A czemu one się zombiaki się tukły? Znowu tułacz? Nie wierzę. Tułaczu. Mi w ogóle nic nie działa to jabłko. Może ten miecz jest taki do dupy. <laughs> Jeszcze się zakręciła. Nie wiem, o co chodzi totalnie, ale ten miecz no jest słaby. To jabłko się tak strasznie szybko kończy.
O, zniszczyłam, ale to jest jeszcze jeden. O nie, jeszcze lawa! Gdzie tu? A nie, bo on mnie bije tym. Gdzie jesteś? Ja pierdzielę, ja nie umiem grać. Ostatnia śmierć, stara śmierć. Proszę śmierci nie obrażać, nie mówić, że nie stara. Debele. Halo. Dobra, tam jest znowu pudło potworów. Jezu, tu się jeszcze spawnią one. Też ten tułacz. No nie wierzę po prostu. Del i T. Nie zapominam, że tu jeszcze po bokach są te spawnery. O, tu już jest końcówka, słuchajcie. Sediment Stone weźmiemy. No to taki mały trochę ten dungeon. Trochę mały. Jak to już koniec? Tam są jeszcze te. Patrzcie, no teraz to ja tak prawilnie to zdobyłam, nie? Tylko nie wiem, czy tutaj jest coś w ogóle fajnego. Nie wiem. No dobra, no to lipa. <laughs> Nie no, ale ten miecz jest taki troszkę niefajny, więc... Kurde. No i dupa, zaś. Zaś tu umrę. Już od razu wam mówię, nie? Mimo że one się między sobą tuką, to i tak umrę. Stara śmierć i teleport. Nie ma tu nic ciekawego. Ej, gdzie jest ta druga skrzynka? Zaraz tam coś z tego pudła potworu znowu wyskoczy. A nie, bo ja tędy przyszłam. O. Właśnie teraz. Jezu, patrzcie co idzie. A i tak się tutaj zaraz tepnę. Co to jest w ogóle? Del i T. O, dzień dobry. <laughs> Nie no, masakra, jak ja mam chodzić... Ja się znowu poddam, jeżeli chodzi o ten. Ale dobra, Del i Del. Kopalnia zejście. Tutaj nasz jest domek. Się znowu poddam, jeżeli chodzi o nagrywanie. Będziemy sobie tak tylko chodzić tutaj i nic więcej. Tu jeszcze mieliśmy kopalnię. Wow. O, redstone. Ale o co chodzi? Czemu to się rozwaliło? O co chodzi? Weźmy tą wodę stąd. O, usuńmy jakoś. No dawaj, żeż. No ale to jest lodowa kopalnia? Nie rozumiem. Ja chcę przejść tu. Usuń się, wodo. O. No nie ma tu nic ciekawego. To co to za kopalnia jest? Tu mam iść? Tu coś jest chyba. Czekajcie, jeszcze przejdziemy tędy. Ale tutaj nic nie ma raczej. No takie, no troszkę tutaj lipne widzę. Paputki są spoko. Kapcie w sensie. No to ja tu byłam, skoro tu jest pochodnia, no to czemu mam tu iść drugi raz? O, jeszcze się ten... Słyszę wiedźmę. Jeszcze się tu napatoczę właśnie na coś. Nie wiem, czemu to jest tak zalane. O, dzień dobry panu. O nie, o nie, o nie, nie. <laughs> Jezu, proszę tą wodę mi stąd usunąć. No i po co się tu ryjesz? Ho, ho, ho. Żebyś się nie zesrała. No i sama żeś jeszcze oberwała. No to ja tu byłam. Czemu ja tą kopalnię zaznaczałam? To są normalnie pochodnie. No bez Ja jestem na łatwym! Nie, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się. No mam jeszcze coś tu do roboty. Wioskę mamy, ale jak tam nas zaczną bić, to już w ogóle. Opuszczona kopalnia znowu tu jest. Dungeon.
Pokaż mi to. Tu też mnie nie było? To tak blisko domu. Czy ja sobie to zostawiłam, żeby właśnie na tym pochodzić, żeby pobić potworki? Czy co? Ale tu nie ma nic. O, jest tam pająk jakiś. Pająku, powiedz mi, czy ty tu jesteś, bo jesteś, czy masz taki spawner? Nic mi nie powiedział. <laughs> Nie wiem, o co chodzi. O, złoto. No to wyobraźcie sobie, że ja teraz idę do Twilight Forest i się biję w Twilight Forest. No nie ma opcji. Albo do tego. Do... Przestań drapać! Kocie. Jak to się nazywa? Do piekła. O Boże. Stara śmierć. Teleport. Nie ma opcji po prostu, że ja tutaj, wiecie, to jeszcze nie mam oświetlonego, to jeszcze mi się mogą tu w domku spawnić, słuchajcie, potwory. To może nie, bo to może mi się roztopić. No ja chodzę w tych okularach i wiecie, zapominam o tych pochodniach. O, jeszcze coś słychać, masakra. No. Ja się nie nadaję do takich serii, kurde. Ja tu mogę, wiecie, tylko budować sobie i tak dalej. Dajcie znać, jak chcecie, żeby seria została i żeby było same budowanie, no bo, no mówię, no jest tutaj na Peacefulu oczywiście. No bo gdzie ja na takim tym? Ja nie dam rady, ja już to nie jest ten wiek. Kiedyś się grało na tych Bedwarsach, no to wszystko Skywarsy się wygrywało, a teraz to już dajcie spokój. To już nie na mnie, nie dla mnie. Także dajcie znać, czy oglądalibyście paputki, jeżeli by był odcinek właśnie, gdzie tylko sobie buduję, coś tam sobie tak eksploruję na pokojowym i tak dalej. Czy wolelibyście już, żeby to był koniec serii, żeby do niej nie wracać i zająć się po prostu serią z jakiejś innej gry? Bo jestem w sumie ciekawa, także dajcie znać, co myślicie, a ja ten odcinek no skończę wcześniej, no bo no nie ma co tutaj do roboty. Ja jestem też troszkę zdenerwowana tym, że właśnie na łatwym tak nas tutaj biją strasznie. No, z takich rzeczy właśnie mieliśmy tam robić te questy. Tu mamy sawannę, pustynię, dungeon, piasek, piasek, ruiny, zajebista wioska, pinelok i coś jeszcze tam. Niebieskie, zielone drewno, kwiatkowy dywan, dungeon, domek, płaski, fajny teren. A jeszcze gdzieś tu latałam? Nie, tu w końcu pustynię znalazłam na ten. <laughs> Jak śmiesznie ten.
Dużo granitu. Żyrafy tu są. Duża, fajna góra, podwodna twierdza, podwodne coś. No, jest tego trochę. No, a jeszcze ten. Ło, to tu jest ten portal? Krawler, aha. Jeszcze jak wejdziemy do piekła, tutaj to już w ogóle. A nie wiem, czy tu mamy jakieś te waypointy? Są tu jakieś waypointy. Portal do domciu, drugi portal. Forteca netherowa, niebieskie drewno, niebieski netherrack. Mało jest tutaj odkrytych. O, ale widzicie, kurde, idę i tutaj mi już coś... O! Już mnie atakują, nie? <laughs> Co za skurczybyki. Tak! I wszystkie się tu żeś zatepły. Ale o, ja szybko zabijam. Może to jest do zabijania tych właśnie. Nie wiem, ale ten miecz nie jest fajny. Jeszcze jakbym miała iść do Twilight Forest, to też mnie raczej... No kurde, to nie jest fajne, bo jesteśmy na łatwym, a oni mnie, prawda, walą tak, że tragedia jakaś. Ale jak szybko się w ogóle ładują te światy dodatkowe. Tu się jeszcze przejdziemy tak o. Czy idziemy jakąś drogą? O, tutaj są dziwne coś. Opuszczona kopalnia, naga wioska, naga 2, Yeti Boss, zielone, kopalnia, kopalnia, wioska, labirynt, kopalnia, coś dziwnego. Aha, i dobra, i my idziemy tędy. No dobra, idziemy tędy. <laughs> Czy nas tutaj coś zaatakuje? Więc ja już nawet nie chcę wiedzieć, jak oni biją na trudnym albo na normalnym. To na normalnym to się nie da tu grać. Mamy chyba dzika jakiegoś, ale dzik taki to nas nie chce tu bić. O, zobaczcie, co to jest. Jakieś dziwne. <gasps> Jesus, panie. A! Dziurwa! Ale nie taka duża. No nie, proszę tu za mną nie chodzić. No ciekawe, czy nas tutaj coś pacnie. No tam się od razu na nas rzuciły. Ja nie wiem. Coś jest z tą grą nie tak. Coś w ogóle z tą paczką ostatnio jest nie tak. W ogóle ten Kenark, co stworzył tą paczkę, to on jakby się przestał już tym zajmować. Tak mi się wydaje, że po prostu porzucił już to wszystko. Tak, teraz skrzynka nas zabije, słuchajcie.
Ty masz tu jakiś ten? Właśnie damage? Ty, bo ja już nie wiem, w którą stronę ja szłam przez ciebie, ty skrzynko niedobra. Ten Kenar, co robił właśnie te paczki Madzi, to... Nie, nie tylko paczki Madzi, bo też inne te paczki <laughs> robił. Inny twórców i jakiś tam, to jakby porzucił już to. Nie robi tego, więc nie wiem. Tu też mnie coś zaatakuje? No pewnie. I patrzcie, ile to ma HP, ile ja mu... No nie no, zabieram mu dużo, nie patrzeć. <sighs> Coś tam wypadło z niego. Płetwy. Spoko. Tu też? Nie. A masakra. Może bym dawała mu więcej siekierą. Może tutaj trzeba grać siekierką, a nie tym mieczem. Nie wiem. Canopy tree. Ostatnio się zastanawiałam, skąd to można wziąć i te... O. Nie. Tym mało zabieram. I znowu płetwy? Nie, gogle jakieś. Skąd można to drewno kanopi wziąć? Ono jest tutaj. A ja je sobie posadziłam koło domku. No nic, no nie ma sensu po prostu tutaj chodzić. Nie wiem, ja się zastanowię. Ja tam mam co nagrywać w razie W, gdyby mi paputy się wykrzaczyły. Dajcie znać, czy chcecie dalej, żebym tutaj grała, ale ja nie będę się biła. Ja będę sobie po prostu tutaj eksplorować dla siebie. A jeżeli stwierdzicie, że bez sensu, no bo to w sumie dla was nagrywam, więc mi to jest bez różnicy, czy tak, czy tak. Wy zadecydujcie po prostu. Jeżeli to nie ma sensu, to wleci jakaś inna gra za to, jakaś inna seria, także dajcie koniecznie znać, co myślicie. No i tyle ode mnie. Trzymajcie się i paputki!